Znowu pada, a miałem z psami pójść na spacer. Niestabilna ta pogoda, moi drodzy. Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak barierki do schodów wytłaczałem, jakiej techniki użyłem, bo już mam gotową barierkę. Tylko muszę wam pokazać, co jeszcze tutaj zrobiłem z tym. Otóż coś takiego. W opcji bevel. Tylko muszę sobie to przenieść do góry. Czy ja mogę tutaj to do góry przenieść? Na szczęście okno można przesuwać do góry. W opcji geometrii, gdzie macie spline. A gdzie jest ten kształt profilowy? Bo muszę wam to pokazać. Okej, dobra, bo musiałem ustawić kursor do zaznaczonego. Bo chciałem wam po prostu to pokazać, co zrobiłem, bo kilku narzędzi użyłem, żeby barierkę taką zrobić. Ale ja sobie zapiszę to. Kopia zapasowa, schody, schody, kopia zapasowa. A tak na wszelki wypadek. No i coś takiego w opcji geometrii, gdzie jest bevel. Możecie dodać ten kształt jako object. I barierka, jak chcecie tym manipulować, to możecie, ale tylko w opcji w edycji. Dodatkowo musicie też potem uwzględnić narzędzie tilt. Zaraz powiem, o co z tym chodzi, dlaczego to jest takie ważne. Tutaj jak obracacie w tą stronę, to możecie manipulować tym kształtem, ale musicie być w opcji median point. Aha. Tylko że jeszcze trzeba zwrócić uwagę, czy kształt barierki waszej jest równy, bo będzie wam potrzebna opcja tilt. Zaraz ją pokażę. Teraz trzeba to zaznaczyć główną krzywą i punkty. Bo tu jest krzywo. Aby to naprawić, do tego służy opcja tilt. Tilt możecie użyć, aby wyprostować waszą krzywą. Już pokazuję. To można lekko wyprostować. Jak widzicie, to wam właśnie to umożliwia. Nie wiem, czy widzicie.
Kursor se używam, żeby trochę tutaj, o tu wam pokażę, tu będzie widać lepiej. To wam wyrówna to. Sprawdzę, jak tutaj to do samego końca biegnie i tu. Właśnie bardzo mi się, powiem wam, podoba to narzędzie. Tu jest krzywo, tu muszę wyprostować. Bo wcześniej zastanawiałem się, co jest grane. Używam narzędzia Bevel, ale narzędzie Bevel działa, ale nie do końca tak, jakbym chciał. Natomiast tilt możemy jeszcze obracać krzywą w taki sposób, że mogę poprawić wygląd tego. O, widzicie? Ja tu mam najprawdopodobniej za dużo punktów. Już mam prawie wyprostowane to. Jeszcze sobie to trochę poprawię. Tutaj koniec. Jak widzicie, mam dzięki temu barierkę schodów wymodelowaną. Tu też mogę to wyprostować. Lewy przycisk myszy przytrzymujecie, ale możecie też użyć tę opcję do regulacji krzywej. Bardzo lubię narzędzie kursor do zaznaczonego. Jeszcze tu sobie trochę poprawię. Tu. No i mamy barierkę do schodów. Oprócz tego zapomniałem wspomnieć, wracając, skoro już mamy to zrobione, zapiszcie projekt, użyjcie to, to poprzednie operacje kasuję. Blender dzięki temu nie pamięta poprzednich operacji i zwalniacie dzięki temu pamięć. O, no, moment. Jeszcze możecie taki bajer zrobić, jak wam pokażę. A teraz muszę coś sprawdzić. Nie, to będzie od góry. Tutaj podzielę na moją krzywą. Mamy dzięki temu teraz barierkę o takim kształcie, jak prawdziwą. Można jeszcze to podzielić tu, albo można jeszcze to trochę poprawić. Niech ja popatrzę. Order U. Nie, zostawię tylko 4. No i mamy ładną barierkę do schodów wymodelowaną. Mam nadzieję, że się wam tutorial podoba. Wszystko się da w programie Blender zrobić.